Dzień dobry. Dzisiaj zastanawiałam się, co zrobić, żeby pokazać to, co w tej roślinie podoba mi się najbardziej, czyli gałązki trzmieliny oskrzydlonej albo korkowej. Tu są jeszcze nie do końca zdrewniałe, także takie zielone części widoczne, tym bardziej tworzą kontrast. Zbudowałam taki wigwam, można powiedzieć. Tutaj na dole te pędy są zamocowane w kędzanie. Do góry z drucikiem tutaj związałam, żeby to było stabilne, żeby dalej móc budować dekoracje na ich bazie. W środkowej części zaplanowałam lunarię, czyli miesięcznicę. Muszę ją włożyć jako pierwszą, dlatego że <clears throat> są bardzo delikatne te pieniążki i tutaj muszę je tak przełożyć, żeby nie zniszczyć. A jeszcze może wspomnę, że tutaj już jako pierwszy właściwie umieszczony jest ciemiernik cuchnący, ponieważ tworzy takie czuprynki liści i tutaj zapełni jakby tą dolną strefę. Będzie lada chwila kwitł, także już ma takie nabrzmiałe pąki. No ale dzisiaj tutaj chodziło o liście, żeby stworzyć tą bazę. Też on przykryje trochę tę dużą powierzchnię talerza. Wybrałam zresztą też specjalnie srebrny. Mamy zimę, jest początek stycznia. I tak trochę pewnie będzie to można przyrównać do ślizgawki czy tam do lodu. Także jak najbardziej takie zimowe nawiązanie tutaj również i jeżeli chodzi o naczynie. Lunaria, czyli miesięcznica. Mało jest teraz dostępnych roślin, no ale gdy tak się dobrze rozejrzeć w ogrodzie, to jednak się okazuje, że zawsze się coś znajdzie. <clears throat> Tutaj.
Dobra. Teraz no, mamy jakby środek, górną warstwę. Tutaj przyniosłam sobie kolejna trzmielina, tym razem trzmielina Fortunei, czyli pnącze. O. O. Tak, żeby ta górna część nie była pusta. I słyszę, że a też nie chcę przykrywać pędów, o które tutaj chodzi, także wszystko musi być widoczne. Dalej, co jeszcze, jeżeli chodzi o tutaj tą mniejszą warstwę, tu też bardzo zimowy, w takich szarych, zgaszonych kolorach starzec, który tutaj krótszy użyję i będzie tworzył tło. I nie zasłaniał. Znaczy zasłoni, ma zasłonić, jeszcze przytnę, ma zasłonić kędzan, przysłonić trochę tą powierzchnię. <clears throat> Muszę się skupić, wbijając kręcenie.
Jeszcze tutaj. No, <clears throat> powieliłam trzmielinę. Teraz powielę też ciemiernik i jakieś pojedyncze kwiatki tutaj ciemiernika białego, czyli Helleborus niger, które będą przyciągały wzrok do tej niższej części. Jeszcze tutaj jakieś się przytuli troszeczkę do tych. O, właśnie słyszę, że kotek chce do mnie tutaj przyjść. Koniecznie. A jeżeli nie zareagowałam na to, że miauczy, to teraz drapie w drzwi, się domaga. Ok. Bardzo zimowa, bardzo oszczędna, jeżeli chodzi o rośliny. Pięknie wyeksponowane pędy, o których mówiłam na początku. Tutaj może jeszcze dołożę, jeżeli sobie obrócę ten talerz, bo ma być to dekoracja widziana z wielu stron. Także jeszcze później może ją uzupełnię. Coś innego. Taki pomysł zimowy na dzisiaj. Jeszcze tutaj będę dokładać ciemierniczki, żeby wychodziły. O. Bardzo ładne mają trzmieliny również owoce inne. Pięknie się przebarwiają jesienią. Ta akurat zdobna jest z pędów. I teraz, kiedy są w formie bezlistnej, pięknie można się im przyglądać. Także taki pomysł który właściwie powstał od jednej rośliny. <clears throat> Za mną również taka nowość, zielone tło. Może będę używała i swoich zdjęć z ogrodu, które będą za mną to tło tworzyć. Także <clears throat> jakaś nowość, zobaczymy, jak nam się to uda. Na dzisiaj to tyle. No i jak zwykle do następnego zobaczenia, do następnego filmu. Cześć!